Cześć, tu XHardX'a dziś kolejny odcinek z Brawl Stars i jest to taki nietypowy odcinek, ponieważ w tym odcinku będziemy uzupełniać sobie tabelkę na stronie TierMaker. E, możecie sobie wpisać w przeglądarce TierMaker Brawl Stars i wyskoczy wam właśnie ta stronka, albo macie do niej linka w opisie, jeżeli będzie mi się chciało dać wiadomo linka. E, I tutaj będziemy po prostu uzupełniać e, za tą tabelkę po prostu zadymiarzami i będziemy tutaj dawać na przykład e, jakiegoś zadymiarza, czy jest na przykład najlepszy, dobry, średni, bardzo dobry. Jest to oczywiście według mojego uznania i nie musicie się po prostu z tym zgadzać. Także możecie totalnie inaczej uważać, jeśli chodzi o e, danego zadymiarza, że jest na przykład zamiast najgorszy jest na przykład najlepszy, to to już od was zależy. E, no i generalnie słuchajcie, dosyć długo nie było odcinka, a to dlatego, że wiadomo, szkoła, przygotowania do szkoły i teraz odcinki też nie będą za często, ponieważ po pierwsze nowa szkoła, nowe przedmioty oraz muszę nadrobić pięć czy tam sześć przedmiotów z pierwszej, z pierwszego roku technikum, bo ja przeszedłem z drugiej liceum do drugiego technikum, no i przez to mam dosyć dużo nauki. E, także słuchajcie, na wstępie zostawcie łapeczkę w górę, kto może, wiadomo, dla zasięgów to jest bardzo ważne, także proszę, zostaw tego lajka. E, subskrypcję z dzwoneczkiem, kto jeszcze tego nie robi. Tutaj wyświetla wam się pięciu ostatnich subskrybentów, jeżeli chcecie się tu znaleźć, no to trzeba wiadomo zostawić suba z dzwoneczkiem. Napiszcie w komentarzu hashtag tabelka, a przypnę wam serduszko. No i co, lecimy. E, także słuchajcie, lecimy po kolei tutaj od zadymiarzy. Pierwszy jest ośm bit i ośm bita mi się wydaje, że mm, no jest to na pewno postać na showdowna w szczególności. E, więc raczej, raczej ta postać wysoko nie wyląduje. Nawet dałbym ją do najgorszego zadymiarza, aczkolwiek ten Star Power e, ulcik w miarę się przydaje na przykład na Robo Rumble i tak dalej, więc damy do bardzo słabego, e, bo raczej jest to na powiedzmy jeden tryb, czy tam showdown, wiadomo. E, także lecimy dalej. Mm, Barley. Barley już nieco lepszy, bo po pierwsze na Siege może być, na co tam jeszcze może być, na różne mapy, na przykład na Bounty też nie wiem czy może być, bynajmniej to zależy, na Heista na pewno. E, to zależy oczywiście od mapek i generalnie mi się Barleyem bardzo spoko gra i damy go, słuchajcie, ja mi tutaj mam utrudnione w ogóle, bo y, damy go do bardzo dobrego, bo dla mnie bardzo dobry zadymiarz według mnie. E, mam tu utrudnione, ponieważ jest to na telefonie, więc za to sorry oczywiście, ale niedługo mam nadzieję w końcu kompa ogarnę i w końcu normalnie na kompie będę nagrywał, będzie zdecydowanie łatwiej i lepiej i jakościowo i wszystko będzie lepiej. E, także dobra, lecimy dalej. B. E, B to raczej mm, e, na Brawlballa, e, też na Showdowna jest też dobra. E, no i B ten Star Power ma z tą tarczą, no to wiadomo, ten z tarczą to raczej wiadomo, że na Showdowna. E, raczej na Bounty też może być, na Brawlballu właśnie pogrom, pogrom e, tych e, zadymiarzy, tych tanków, także ją damy, myślę, że dobra postać, myślę, że ona jest dobra. E, Bibi e, również tam jest na Brawlballa e, w szczególności i damy ją do średniej postaci.
Myślę, że między średnią a dobrą, ale raczej powiedzmy, że niech będzie średnia postać. E, lecimy dalej, bo, bo jest spoko na właśnie Bounty, na tą wiadomo specyficzną mapę. E, na co tam jeszcze jest. Dawno nie grałem Brawl Starsa i nie pamiętam, jak to dokładnie było. Jakieś tam pewnie e, wleciały tam, w sensie aktualizacje, no wleciały tam jakieś mm, balanse, więc nie wiem, jak to teraz się wszystko prezentuje. E, ale bo myślę, że według mnie powinien wylądować e, mm, dobry, średni. Myślę, że damy go do dobrego. Myślę, że damy go do dobrego zadymiarza. E, teraz lecimy dalej z Brokiem. O, z Brokiem to wiadomo, w szczególności tam Brawl Ball, Bounty, co tam Haste nawet może być. On raczej wyląduje, słuchajcie, do najlepszego zadymiarza, ponieważ no jest bardzo e, grywalny. Nie wiem, jak teraz jest, ale za moich czasów, kiedy jeszcze grałem, no to był bardzo grywalny. E, lecimy dalej. Bull. Em, no Bull, no to taka... Mm, raczej tylko w sumie na Haste'a się nada, na Brawlballa czasami też. Więc on za wysoko nie wyląduje, ale myślę, że słaby Bull może być. E, lecimy dalej. Karlik. Karlik też tam na, na co on tam jest? Na Gemgrabika, na Brobalika. E, też spoko, myślę, w miarę zadymiarz, ale za wysoko nie wyląduje. Myślę, że damy go do średniego. E, Kolcik. O, Kolcik to jest spoko. W szczególności na hejście. W szczególności na hejście jest spoko, na, na czym tam można? Na Brobalu też pykać nie można. E, patrzę teraz oczywiście na trójki same. E, więc Kolcika myślę, że damy jako bardzo dobrego. Lecimy dalej. Crow. E, no Crow to jest w szczególności postać na Showdowna. E, moja w sumie ulubiona postać, ale no po prostu no jest ona w szczególności grywana na e, Brawlballu, jeśli chodzi o trójki, e, i na Gemgrabie. I damy go do... No dałbym go do najlepszego, ale jeśli chodzi o, no, posta-, o, jeśli chodzi o inne tryby, no to wiadomo, że e, no nie jest on za dobry. E, więc damy go tak ogólnie, myślę, no, damy go do najlepszego, bo moja ulubiona postać, to czemu nie? E, oczywiście no, no na trójki to ona za dobra na, nie jest. Lecimy dalej, Daryl. Daryl już myślę, że spoko, Daryl on jest spoko, na Brobalik, Hejścik, e, bardzo spoko zadymiarz, nie wiem, czasami tam na Siege'a chyba też jest, nie wiem, nie wiem właśnie, jak to teraz jest. Myślę, że damy Daryla do bardzo dobrego, do bardzo dobrego zadymiarza. Lecimy dalej, Dynamike, ja nim nie lubię grać, e, nie lubię zbytnio Dynamike'a, e, więc raczej Dynamike nie poleci za wysoko, ale jako postać no jest dosyć dobra, jest to dosyć dobra, e, więc damy go do słabego, a to dlatego, że po prostu nie lubię zbytnio nią grać. Lecimy, El Primo, mm, El Primo, no raczej do najgorszego damy El Primo, ponieważ on tam wiadomo tylko Brawl Ball i Showdown, więc Raczej El Primo zbytnio nie ma gdzie nim grywać, więc damy go do najgorszego. Eee, Emz, Emz. Po tym nerfie z gadżetu jej oj, oj, mocno utraciła Emz e, na mocy swojej. Mimo to jest i tak dobrym zadymiarzem, więc damy do dobrego zadymiarza. Gdyby ten nerf nie wleciał do gadżetu, to myślę, że bardzo dobry jak najbardziej. Lecimy teraz z Frankiem. Frank jest bardzo dobry na Brawlballa. E, na co tam jeszcze? Nie wiem właśnie na co on tam jeszcze jest, ale na Brawlballa jest bardzo dobry, więc damy, myślę, go do średniego również. No bo w sumie to tylko jakby taki jeden tryb można powiedzieć dla Franka. Gale, o Gale, słuchajcie, z tym gadżetem swoim, który aktualnie jest, myślę, że on nawet do najlepszego może dojść, ponieważ damage ma dobry, e, gadżet na Siege'a to jest naprawdę potężny, na Haste'a to naprawdę robi furorę, także ewidentnie leci do najlepszego Gale'us. Lecimy dalej, Gene. Gene, ja mam tego pięknego skina do niego i przez to mi się zdecydowanie lepiej nim gra. No i generalnie myślę, że postać między bardzo dobrym a najlepszym, ale niech będzie bardzo dobry, także lecimy dalej. Lecimy teraz Jackie. E, Jackie, słuchajcie, mm, również tam Brawlball, co tam jeszcze jest tam grywane na tej Jackie. E, no Jackie dużo nerfów dostała, dużo przeszła e, tych e, różnych tam balansów. E, I generalnie ult jej w ogóle jest beznadziejny, ult jej bez, taki bezsensowny dosyć, więc damy, myślę, że do średniego zadymiarza tą Jackie. E, Jessie, Jessie... Ja nią grywam, na czym ja tam grywam ją? E, Brawlball myślę. Brawlball, więc ją też damy raczej teraz tutaj do słabego, myślę. Do słabego. Leon <laughs> ląduje na samym dole do najgorszych, wiadomo, bo, bo wiadomo co to, co, co to jest ten Leon, to jest showdownowiec, perfidna postać na showdowna. Max, Max, ona jest bardzo dobra. Bardzo dobra jest, myślę, że właśnie też wyląduje bardzo dobrym, ponieważ na różne tryby jest grywana, więc myślę jak najbardziej spoko ta postać jest. Mortisa y, zbytnio nie lubię, zbytnio nim też za dużo nie gram. Teraz to w ogóle niczym nie gram, ale okej. Okay. Y, więc damy, myślę, Mortisa... Mm, niektórzy mogą się oczywiście z tym nie zgodzić, ale ja po prostu jak patrzę na teammateów, którzy grają Mortisami, to jest po prostu katastrofa, więc damy, myślę, do bardzo słabego. E, mister P teraz chyba był w mecie, o ile z tego co pamiętam, nie wiem jak teraz jest. E, I myślę, że damy go dobrego zadymiarza. E, bo wiadomo też tam The Bounty i te inne tryby e, też jest właśnie grywany. E, Nita, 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 Nita. Mm, to jest Haste, Brawlball. Mm, no ten gadżecik oczywiście fajny ma. I damy, myślę, tą Nitę do... Kurczę, słuchajcie, no... Gdzie mogę ją dać? Myślę, że do...
Niech będzie średni, niech będzie jako średni zadymiarz, niech będzie jako średni. E, dobra, słuchajcie, e, przestawiłem tutaj max. Dobra, lecimy dalej. Pamka, gruba Pamka, tutaj to ewidentnie showdownowa Pamka, nie lubię zbytnio nią grać. E, ale no generalnie dobra jest, dobra jest na hot zone'a, nie wiem, czy teraz dalej jest ten hot zone, więc damy do mm, ba bardzo słabego, bo też zbytnio nie lubię nią grać. Pękę e, również damy do bardzo słabego. To jest oczywiście według mnie, bo nie lubię nią zbytnio też grywać. E, na Siege'a oczywiście jest tam dobra. E, myślę, że chociaż nawet do słabego bym ją dał. Może nawet do słabego bym ją dał, więc nie jest, nie jest źle. Piper. E, Piperką to totalnie nie lubię grać. Mm, ale no jest ona no mocna, no mocna jest Piper. Więc przez to oczywiście leci do góry gdzieś. E, także słuchajcie, bierzemy Pipereczkę i lecimy z nią do... O, czekajcie, bo kurna mi tutaj się buguje wszystko. Lecimy z nią, myślę, że dobry zadymiarz. Myślę, że Piper jako dobry zadymiarz ten snajper na tam. Poco, o, Poco, po, Poco, Poco, spoko. Poco w miarę spoko. E, damy do średniego zadymiarza, ponieważ tam wiadomo, e, combo robi z tymi dwoma tankami, to naprawdę czasami robi furorę. Te leczenie jego teraz jest z tymi gadżetami to masakra dosyć. Więc myślę, że średni zadymiarz, może nawet dobry bym powinien dać. Może dajmy nawet go do dobrego zadymiarza. E, lecimy dalej. Rico. E, Rico, no spoko, też w miarę zadymiarz. Myślę, że damy go do średniego. E, tam na Hejścika jest dobry. Na co tam jeszcze jest dobry? Na Brawlballa też jest spoko. No generalnie w miarę, w miarę ten Rico jest. Rosa, Rosa, kurczę, nie wiem gdzie dać Rosę, słuchajcie. Nie wiem gdzie, grać, gdzie dać Rosę, bo to też oczywiście od map zależy. E, myślę, że damy też Rosę do średniego zadymiarza. E, jeśli chodzi o Sandy, to mi się bardzo fajnie Sandy gra. Mi się bardzo fajnie Sandy gra. E, chociaż no nie wiem, czy, czy jest... E, no bynajmniej na Brawlballu mi się bardzo fajnie tą Sandy gra. E, więc Sandy'ego dam sobie do bardzo dobrego, mimo że oczywiście może nie musicie się z tym zgadzać, no po prostu mi się bardzo fajnie gra nim na Brawlballu. E, Szelka raczej do najgorszych, bo to raczej też taka postać showdownowa bardzo. E, Spike'usz też właśnie showdownowiec i taki Brawlball, ale damy go raczej do bardzo słabego, mi się wydaje. E, lecimy dalej. Sproutcik. Sproutcik, słuchajcie, Sproutcik, słuchajcie, już nieco lepiej wypada, ponieważ no, no, no dobra jest, wkurzająca postać, jak mówiłem, bardzo wkurzająca jest, więc myślę, że damy do dobrej, do dobrej postaci Sprouta. Tara, Tara właśnie ona dużo buffów przeszła, słuchajcie, dużo też te ostatnio, nie wiem jak tam było, ale damage'a teraz ma, co chwilę buffa dostawała ostatnio, więc myślę, że bardzo dobry zadymiarz, myślę, że jak najbardziej e, powinien tutaj być. Mm, w ogóle widzę, że tutaj e, trzech na... Sorki, trzech najlepszych mam tutaj, trzech najgorszych tylko, a reszta tak pomiędzy. E, Tick, Tick myślę, że słuchajcie, Myślę, że też damy go do dobrego, słuchajcie. Myślę, że też damy do dobrego, o ile się da w ogóle. Na szczęście się dało. Pewnie bym jakbym przemyślał trochę dłużej, bo ja to oczywiście na spontanie szybko w miarę to określałem, to raczej troszkę inaczej by wyglądała ta tabelka, ale tak z grubsza to tak to się prezentuje. Także tak, słuchajcie, podsumowując, prezentuje się moja tabelka. Wy możecie również sobie taką stworzyć. Macie do stronki linka w opisie. To tyle w tym odcineczku. Napiszcie w komentarzu, czy chcecie jeszcze Brawl Starsa. Zobaczymy zresztą, jak będą zasięgi pod tym odcinkiem. No i co? Do następnego odcinka. Siema!